Aparat Golgiego. Dobra, wszystkim siema widzowie. Niestety, przegraliśmy tamten turniej, ale nic, co? Więc może...
Zrób drugi odcinek.
No, tak. I teraz patrzcie widzowie. Mamy tak.
Gramy tutaj dzisiaj turniej dla znajomych.
Tak. To jest turniej, kto wygra.
Po nieudanych mistrzostwach świata w Brawl Stars gramy sobie w coś przyjemniejszego, taki turniej dla znajomych robimy.
No tak. Dobrze, wybiorę.
Robimy 5 takich rozgrywek i kto będzie miał najwięcej zwycięstw, ten jest najlepszy na Brawl Stars. Tylko nie ma teamów, dobra?
No takie. Tylko...
Nie ma teamowania się po prostu.
No tak, nie nateamowanie się, bo to będzie, wiecie, głupie.
No.
Wezmę Leona jak coś, no myślę.
Napiszcie w komentarzu teraz przed startem filmu, na kogo najbardziej kibicujecie, no i lecimy.
No tak. Dobra, ja gotowy jestem. Ty jesteś na ekologię, chyba wybrałeś tego. O, a ty to wybrałeś. A ile będziemy razy grać? Jeden?
5 razy, 5 razy i kto będzie miał najwięcej zwycięstw, wygrywa. Tylko wiesz, każdy na każdego, dobra? Okej? Wiesz o co chodzi, że każdy z każdym walczy, wiesz o co chodzi, to nie?
No tak. Tak, Nestora zawaliłem przez chwilę. A ty jesteś gdzie? W krzakach czy gdzie? No wiesz, tak.
W sensie, no my walczymy, no nie, więc sam musisz się znaleźć.
Aha, no to nie mów, dobra, nie mów. Okej, tylko tak z ciekawości się spytałem, dobra.
W sensie, no to raczej by było wiadomo, że ktoś się gdzieś kampi, jak go nie widzisz.
No.
Mamy wielkie starcie, więc za chwilę poznamy pierwszego zwycięzcę naszego turnieju.
No, pierwszy round, więc... O, widzę cię. Ja myślałem, że ty Ewę wybrałeś. Myślałem tak.
No właśnie też pomyślałem, że Ewela to jest dobra teraz właśnie, ale już sobie wezmę. A wiesz, jaki to jest skin? Ten z karnetu zadymiarskiego.
No wiem właśnie.
Gdzie był Ewę? Nie, i Marko będzie miał pierwsze zwycięstwo zaraz. No nie, o nie, zaraz przegram. Zaraz to przewalę, kurde, nie! Oj, Marko jest pierwszym zwycięzcą.
A sorry, bo wylosowało mi się przypadkiem ta, wiesz, emoji.
Nie no, spoko. Ja sobie teraz wybieram Ewę.
Jak coś, ja od razu sobie wyrzucę z emotki te łapki w dół. No, bo tak czasami, wiesz, się mi, jak ktoś przegrywa.
No ja też czasami odruchowo pokazuję, tak jak ja z bratem moim grałem, No nie idę, bo przypadkowo raz dałem łapkę w dół, bo taka domowa, ja tak zawsze pokazuję, jak wygrywam.
No. No właśnie, to ja jestem taki przyzwyczajony do tego,
No, ja tak samo.
więc od razu trzeba to, wiesz.
Jakby ja na szczęście tutaj na koncie z Ewy nie mam łapki w dół. Mam fajne emotki z chińskiego Nowego Roku.
Fajnie. A ja z dwóch uderzeń boksa rozwalam. Ale jestem
Ej, a wiesz o tym, że już w poniedziałek, 6 czerwca wchodzi Bonnie?
Boni? Wow.
No.
Czyli kiedy? Poniedziałek, czekaj, policzę.
No, poniedziałek, ten poniedziałek to jest teraz.
A to ty, Nestor. O, ty teraz Ewę wybrałeś. Fajnie. Chyba za mną teraz idziesz, tak, Adam? Nie wiem, właśnie.
Nestora dowaliłem.
Aha. No to zrozumiałe, jak wielkie starcie, no to...
Jakby powiedz Nestorowi, że go przepraszam, ale gramy tu 1 na 1.
Nestor, on говорит, что прости, но... Jak coś po ukraińsku gadam. No, my типа играем один на один. O, zgadnąłem! Jeszcze.
Bo tam były moje stworki, które cię do ciebie przyprowadziły. Gdzie on jest? Ej, tam jest. Co ty? <laughs> Nie no, ty jesteś szefem, chyba jesteś najlepszy z nas. Chyba jesteś z nas najlepszy, nie wiem. Nie wiem, czy ja z tobą to wygram. Jesteś mocny w Brawla.
Dzięki. No nie.
O nie, ja wiem, który to jesteś ty pewnie. Nie! I dedłem, kurczę. Widzowie.
Dobrze.
No to Marko ma drugie zwycięstwo. Ja wiem, kogo wezmę, żeby cię rozwalić na tej mapie.
Wiecie co, ja wezmę kogoś innego, no wiecie, żeby wam trochę, nie wiem, dać forę czy coś.
Nie no, po prostu, nie no, nie musisz, po prostu, wiesz, no gramy tak na, wiesz, na prawdziwe, no nie, że żeby dać fory, tylko żeby zobaczyć, kto z nas na obecną chwilę najlepszy.
A, dobra. A. Okej. No. Dobra, let's go.
Let's go, lecimy. Ja wiem, kogo wezmę, żeby cię rozwalić tutaj.
Nie! To ty byłeś!
No.
O ty! Ja nie wiedziałem, że to... Myślałem na początku, że to był Nestor. Taki początkowy brawler za dwa uderzenia, czy ile? Trzy.
Ale wiesz o tym,
Rozwalił Leona.
że Shelly jest bardzo dobrym zadymiarzem?
No właśnie wiem. I co tam? Pooglądam was.
Tylko nie podpowiadaj Nestorowi, no nie?
No wiem, wiem, nie podpowiem. Przecież chodzi o to...
Patrz, to jest, ja ci pokazuję, widzisz mnie, ja pokazuję ci fajną emotkę chińskiego Nowego Roku.
Tak, widzę. Widzę i ciebie, i Nestora, ale fajnie tak nad mapą latać.
Taki moment był.
No to wygrałem, widzowie, mam pierwsze zwycięstwo. Marko ma dwa, ja mam jedno.
No. Tak. Dobra, wybiorę chyba nie Leona, a wiesz co? Albo nie, nie będę mówił.
Ale jaki to?
Chyba zgadniesz, ale dobra. Nie wiem, czy zgadniesz.
No nie wiem, czy zgadnę.
To tak.
Proszę, ja chcę wygrać, ja chcę wygrać.
Ja będę po prostu mocarstwem. Porobię was. Muszę tylko...
Ja się już boję, kogo on wziął. <laughs> Widzowie, ja się boję, kogo on wziął, ale chyba mogę podejrzewać. Rose albo Bula.
No. Mogę ci powiedzieć od razu, że kogoś z tych na pewno, więc zgadnąłeś.
O kurde, widzowie, bo to są dobri zadymiarze na blisko tutaj.
No nie! Czekajcie. Co? Maka paka? Co to było? Jak Nestor...
Ale co?
Automatem mi się tarcza włączyła. Ha!
Ja wiem, dobra, o, Bula, zgadłem.
No, więc zgadnąłeś. Cześć.
Nie, nie, przewaliłem, kurde. Marko ma już 3 zwycięstwa, ja jedno i Nestor 0.
Czwarty, piąty Czwarty to jest znowu piąty.
Czekajcie. Dobrze. Wybierze może nie Bula.
O, ja wiem kogo ja... Ciekawe, czy zgadniesz, kogo ja wziąłem.
Edgara?
Ja nawet po Edgara nie mam. Zobaczysz podczas gry.
Ale... Aha.
Ale jak się trafię nim w krzakach, to już przegrasz raczej, bo mam dobry gadżet. Więc weź kogoś dobrego.
Ale na Edgara? Ty wziąłeś Edgara czy co?
Nie, ja nawet na tym koncie Edgara chyba.
Nie zrozumiałem, ale dobra. Wezmę kogoś dobrego. Kto by tutaj mógł być dobry? <gasps> Wiem! <laughs> Dobra, teraz wiem. Kogo wybiorę.
O nie, mam najgorsze miejsce startu.
A gdzie ty masz?
Tam mniej więcej na środku.
A, bo zrozumiałem. Ja bym powiedziałem, że to najlepsze, ale dobra.
Nie, zjadłem, kto mnie zabił? Nestor, nie.
Pam, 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 pam! A ja Nestora. Nestor, czemu ty byłeś taki na łatwiznę?
Ale Nestor mnie zabił, a ja w ogóle Kieła wziąłem.
Aha. A ty miałeś kieła?
Marko ma 4 zwycięstwa, ja 1 i Nestor 0, czyli Marko jest na razie najlepszy. A teraz zrobimy szybkiego top modela Brawl Stars, czyli wybierzecie jakieś skiny dobre, a ja je będę oceniał, który tylko nie zabijacie mnie, tylko idziemy wszyscy na środek i mi pokażecie te skiny, dobra?
A, dziękuję bardzo.
I ja powiem, który lepszy, dobra?
No tak, widzowie, także chciałem wam powiedzieć, że możecie, jak chcecie na przykład z nami pograć w Brawl Stars, to możecie napisać po prostu swoje ID. Moje ID jest tutaj.
Tak, i możecie podać nawet na moim kanale, no, już wam podawałem, no.
I no tak, możecie po prostu albo w komentarzach.
Kanał na ten. Możecie też się wrócić do poprzedniego odcinku z Mistrzostw Świata, w ogóle już wysłałeś film z Mistrzostw?
No tak.
A jak go zatytułowałeś w ogóle?
Ale co? Ja zatytułowałem jak 2 z 15 Mistrzostwo Świata.
No ten film z Mistrzostw. Dobra.
Takie coś.
No dobra, to dawaj, lecimy.
Może no, teraz wybiorę zadymiarza. Możemy po prostu, wiecie, teraz pobawić się, no wiecie, nie na mistrzostwo nasze, tylko wiecie. Po prostu tak.
No bo już mistrzostwo się skończyło przecież.
No właśnie.
Wygrałeś ty, Nestor był, no ja byłem drugi, mam jedno zwycięstwo, a Nestor ostatni na razie.
No tak, dobra, mam to.
Dobra, ja od razu wam powiem, że ja biorę Barleya, bo my się jakby, no po prostu nie bijemy się, tylko wszyscy idziemy na środek, tylko pamiętajcie, musicie mieć skiny, bo jak nie macie skinu,
A co my chcemy?
sorry jak cię zabiłem, zginiecie, ale nie podchodź, nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie.
Nie zrozumiałem.
Nie podchodź do mnie, nie bij mnie.
Dobra.
Nie możesz mnie zabić. Idziemy wszyscy na środek. Oj, sorry. Sorry, byłem bez celownika.
A po co?
Chodźcie.
Dobra, idziemy na środek.
Chodźcie, robimy... Nestor, chodź, nie zbieraj cubów. Dobra, Nestora muszę od razu zabić, bo nie ma skina.
A czemu?
A Adam, bo ja nie wiem, czy ty masz... A ty masz skina? Czy to zwykły chyba Barley?
No tak, ale to miał być top model, że ja oceniam, ja nie muszę mieć skina.
Aha!
Dobra, i teraz, dobra, wygrałeś, możesz mnie zabić w nagrodę.
Dobrze.
Możesz mnie w nagrodę zabić, proszę bardzo. Powtarzamy to jeszcze raz, żeby Nestor, powiedz Nestorowi przetłumacz, żeby wziął jakiegoś skina.
Nestor. Нестик, возьми какого-то крутого скина. Просто скин ты должен взять.
A
Ну, мы на скины типа.
Bo no, powiem wam, że ja go wtedy zabiłem dlatego, bo nie miał skina, ja oceniam skiny, który lepszy.
У кого круче скин, тот выиграет. No, ja wybiorę teraz też jakiegoś skina. Nie pamiętam, na kogo miałem fajny skinek.
No to możesz sobie przejrzeć ze zmiany.
No wiem właśnie.
A jakby co możesz powiedzieć też Nestorowi, że Ja nie muszę mieć skina, bo ja oceniam wtedy.
Okej, to ja wybiorę nie Edgara, tylko kogoś lepszego.
To co tu masz Nestorowi, czy według mnie?
Nestor, to должен skin wybrać, понял?
A ja wybrał.
Dobra, on wybrał jakiś skin.
No to spoko. Idziemy wszyscy na środek, ja tylko sobie zbiorę Power Cube'a tego. Każdy może sobie Power Cube'a zebrać i spotykamy się tam. Spotkamy się tam na tym. Na środku, wszyscy na środek. No, <laughs> no Nestor!
Co?
To nie był skin, Nestor.
Ale ja wybrał skin.
Ale to jest zadymiarz, a nie skin.
No i pięknie, wygrywasz top modela, Marko.
Ale ja nie
No tak.
Ej, sorry, że cię zabiłem, no ale wiesz, to już nie ma
to ja nie powiem.
Nestor, ja тебе сказал skin, a nie zadymiarz.
sensu. Że tak, jak ja już ocenię skiny, to możemy się razem klepać po prostu, wiesz?
A как wybrać skin?
Ну, допустим. Берем и вот это вот.
Dobra, robimy ostatnią próbę, dobra?
Понял, вот это скин.
A ja nie хочу. Ладно, zrozumiałem wszystko. Okej.
Dobra, ja mam...
Skin.
I co, on już zrozumiał?
No, już zrozumiał, pokazałem mu. Jakiś Nestor teraz nie rozumiał, no to... Dobra, ma skin.
Dobra.
Ha, ja mam te skina, chyba przegram, ale dobra. <laughs> Ale to będzie śmieszne. Bo mam skina, naprawdę.
No a jak nie masz, to cię muszę zabić pierwszego.
No wiem, ale na pewno przegram, ale mam skina.
Nie no, zawsze trzeba wypróbować, no nie? I pamiętajcie, że nie wolno do mnie strzelać.
Dobra, idziemy na środek.
Pamiętajcie, że nie możecie do mnie strzelać, dopóki nie ocenię, dobra? Bo o to chodzi w tej zabawie.
Nestor we mnie strzela.
Ej, nie zabijajcie się tam. Bo niech zgadną Colta zwykłego wziął.
A ja wziąłem to.
Nie bijcie się, nie bijcie się.
Ja wziąłem Mortisa w czapie. Przecież to jest skin.
Wiem, wiem, to jest ten skin. Ej, a nie bijcie się. No kogo by tu wybrać i to wie.
Oba.
Szczerze mówiąc, lepszy jest skin do...
Trrr. O, sorry.
Ej, nie bij mnie, nie możesz mnie bić.
No wiem, ja tylko chciałem takie fajne zrobić. O, sorry.
No bo dobra, kto szybciej Chodź, ej, Nestor, nie kamp się, nie kamp się.
Ała.
Nie kąp się.
Nie kamp się, Nestor, chodź do środek.
No.
Dobra, więc tak, kto szybciej z was pokaże jakiegoś spraya, ten wygrywa.
Czyli spraya. Czekaj, czekaj, sekundę. Czekaj.
Dobra, no czyli przegrywasz, Nestor, niestety. No a ty mnie możesz zabić w nagrodę, proszę bardzo.
Bijemy się po prostu. Powiedz Nestorowi, że po prostu przegrał top modela, dlatego, wiesz?
Нестор, ты проиграл, потому что тебе, это битва, как бы, у кого круче скин должен, понял?
A,
А, да какой-то очень крутой. Я тебе советую на этого, знаешь кого?
ja zrobię.
On rozumie, tak?
Не, я тебе советую. Помнишь?
Okej, jeszcze raz.
No.
Нестор chyba wygra, bo on ma takiego fajnego skinka.
Dobra, robimy ostatni raz top modela i będziemy kończyć odcinek, dobra?
Dobrze, widzowie. A, ja już zapomniałem, że jeszcze wideo robimy, ale dobra. To nieważne. Nieważne. Dobra. Wybrałem skinka. Jestem gotowy.
Dobra, no to lecimy, widzowie. Ej, ciekawy jestem, czy wlecicie z jakimiś grubymi skinami.
Ej!
<laughs>
Wszyscy na środek. Proszę nie wszyscy na środek. O, to ten skin, co ja byłem pierwszy raz na twoim kanale. Ej,
Marka!
No co?
kto to wygra? Moim zdaniem, sorry Marko, ale
No, chociaż jeden.
skin królik Grom jest dobry, wiesz?
No wiem właśnie, wiem o tym. Tak myślałem, że on wygra raczej.
Mam nadzieję, że się nie obrazisz, po prostu Grom króliczek jest lepszy.
No wiem. No wiem, że <laughs> królik. Bo ten, on się sprzedał tylko za 500, wiesz.
No, trochę taki słaby, bo jedynie się różni od zwykłej Piperki tylko sukienką.
No wiem. <laughs> Więc widzowie, dziękuję bardzo za to oglądanie tego wideo. Dzisiaj byłem Maka Paka, Nestor i...
I fan Kokosa i Makapaka. Możemy mówić, no, mówić jak
No, wszystkim cześć, widzowie.
Wszystkim siema.